W Liceum Ogólnokształcącym imieniem Tadeusza Kościuszki w Mysłowicach odbył się wernisaż wystawy Adama Plackowskiego pod tytułem Moje kąty. Wśród wielu gości przybyli przedstawiciele władzy samorządowej oraz senator Czesław Ryszka. Autora prac malarskich przywitała dyrektor szkoły.
Znam go z perspektywy mamy, której dziecko uczestniczyło w zajęciach malarstwa emocjonalnego. Znam Adama z perspektywy radnej, która w dwa tysiące szóstym otwierała powstanie Muzeum Miasta Mysłowice, którego autorem tak naprawdę, w ogóle osobą, która wpadła na ten pomysł, przekonała do tego pomysłu, jest obecny tutaj Adam Plackowski. Znam Adama Plackowskiego z perspektywy nauczyciela, który miał radość, szczęście, zaszczyt uczestniczenia w różnych działaniach przeprowadzanych przez Adama artystę, przez Adama dyrektora. A teraz jeszcze bardziej poznajemy się z perspektywy mojej dyrektorskiej, Adama jako członka Stowarzyszenia Absolwentów naszego liceum, absolwentów i przyjaciół naszego liceum, a także nadal osoby niezwykle w przestrzeni publicznej tego miasta aktywnej. I proszę Państwa, ja oczywiście mam przed sobą folder. Z tego folderu Państwo też jesteście w stanie wyczytać wszystko to, co dotyczy biogramu Adama Plackowskiego. Natomiast tak naprawdę Państwa obecność tutaj, te niezwykłe obrazy i to, że rzeczywiście każdy w tym mieście właściwie o Adamie słyszał w takiej czy innej przestrzeni funkcjonując, to jest chyba najlepszy biogram obecnego tutaj naszego absolwenta. Ja jestem w tej komfortowej sytuacji, proszę Państwa, że ja mam dostęp do dziennika. Jakbyście Państwo chcieli, gdyby coś, wiecie, ale dobra, gdyby coś jednak, to chciałam powiedzieć, że wśród chyba absolwentów biochemu, to Adam jest najlepszym malarzem, jakiego znam. E, mógłby pewnie być doskonałym lekarzem, ale może lepiej dla miasta, że jest e, artystą i to tak naprawdę szeroko pojętym artystą. Bardzo się cieszę, że, że Państwo przyjęliście zaproszenie właściwie rzeczywiście Adama. Ja pozwolę sobie przekazać głos w imieniu swoim i społeczności naszej, naszej szkoły. Bardzo dziękuję, że mogli, że mieliśmy zaszczyt przeprowadzenia tego właśnie kolejnego wernisażu w naszej szkole, że Państwo przyjęliście zaproszenie, że możecie zobaczyć te obrazy w takim miejscu, które chyba dla Adama też ma ogromne znaczenie.
Potem były różne podziękowania dla autora prac malarskich i krótki koncert w wykonaniu młodzieży.
Szanowni Państwo, niech będzie wolno mi również dołączyć się do życzeń i gratulacji dla Adama Plackowskiego w imieniu dyrekcji i całej załogi Mysłowickiego Ośrodka Kultury, gdyż te wspaniałe rzeczy, które Adam tworzy, tworzy je u nas w strukturach Mysłowickiego Ośrodka Kultury, z czego jesteśmy niezmiernie dumni i Adamie prosimy o jeszcze. Wszystkiego dobrego.
To jest tutaj też no, urząd zawsze nam pomagał i są ludzie, którzy rzeczywiście są społecznikami i na tych najwyższych szczeblach. Tutaj Tomasz Papaj, kalendarz, który w dwutysięcznym roku powstał dzięki jego chęci pomocy właśnie.
Ja w imieniu Rady Miasta chciałem złożyć Ci gratulacje za to, że jesteś w mieście, że tworzysz dla tego miasta, że tworzysz z tym miastem, tworzysz określoną atmosferę, jesteś ludźmi z tego miasta, jesteś częścią tego miasta. Za to Ci bardzo dziękujemy. Dziękujemy Ci za Twoją wrażliwość, za dawanie cząstki siebie nam, wszystkim mieszkańcom, za odkrywanie nowych obszarów, które gdzieś między nami są, a dla mnie za podróż sentymentalną do mojego liceum ogólnokształcącego, które w osiemdziesiątym dziewiątym roku kończyłem, zdawałem maturę. Co prawda jutro już czerwiec, ale jeszcze maj, maturę są w maju. Dziękuję Ci za Twój koloryt, za te emocje, wrażliwość taką dziecięcą, a przede wszystkim za to, Adam, że cały czas nie ustajesz w poszukiwaniu odkrywania tego, co nas otacza. Wszystkiego dobrego, Adamie.
Na pewno nie powiem tak pięknie jak pani dyrektor. Łączy się dla niektórych tylko w takim przypadku to jestem wzruszony, że przyszliście Państwo wszyscy tutaj pomimo dobrze zapowiadającej się pogody, dobrego tygodnia, który przed nami, no i piątku, który jest oczekiwany tak przez nas wszystkich. Bardzo się cieszę, jeszcze raz witam wszystkich. Nie jestem w stanie wszystkich wymienić, ale przynajmniej tych, którzy, których pamiętam, przede wszystkim dzieci, które przyszły z pracowni. Witam i dziękuję panu prezydentowi, że pomimo natłoku spraw pojawił się tutaj przewodniczącemu Rady Tomkowi Papajowi wraz z małżonką, którzy też zaszczycili mnie swoją, swoją obecnością, księdza Krzysztofa Kaszę z Dużego Kościoła naszego Najświętszego Serca Pana Jezusa, który też, no każdy z Was, ja wiem, to, to jest duży wysiłek, żeby tutaj dzisiaj przyjść. Dlatego do tego powrotu do, do korzeni, bo tak można powiedzieć, że ta szkoła dla wielu nas łączy jako absolwentów, ale też jako symbolu naszej przeszłości, naszej pewnej historii.
I zgodnie z tą, z tą, jakby, z tą tradycją szkoły też to, co tutaj pokazuję dzisiaj, to wycinek taki powrotu do tej takiej malarskości przedstawieniowej, tej wczesnej, bo muszę powiedzieć, że w tej szkole tak naprawdę zrozumiałem, że chcę to robić, bo kiedyś zajmowałem się chemią i eksperymentowałem z wybuchami. Potem, potem nagle tutaj uświadomiła mi pani, pani profesor Ostrowska, że, że powinienem co robić, co robię obecnie i początkowo były to bardzo takie śląskie i smutne tonacje. Dopiero obecność dzieci, które zapoczątkowała inne patrzenie na, na rzeczywistość i ten tytuł, te moje kąty, to nie tak, tak, tak dosłownie, oczywiście dosłownie też, bo to Mysłowice to moja miłość, ale kąty w kontekście kompozycji, to znaczy dalej cały czas spotykam się z formą, myślę, że każdy w jakiś sposób się z tą formą spotyka na co dzień, tylko sobie z tego nie zdałem sprawy, jak bardzo ta abstrakcyjność formy wpływa na nasze życie. Dlatego też marzyło mi się takie spotkanie, żeby poza tym, poza tym prostym życiem, żeby wrócić trochę do tych naszych dziecięcych wspomnień, bo dzieci nauczyły mnie tych prostych rzeczy, tych emocjonalnych, takiego zwierzęcego życia szczerego, którego życzę wszystkim.
My dziękujemy, że możemy tu być. Mamy taką okazję.
Taką imprezę. Mojej córce za muzykę, z reakcją i żonie za to, że mnie wspiera.
Niewątpliwie dorobek artystyczny Adama Plackowskiego to jedno ważne zadanie, jakim jest malarstwo emocjonalne z dziećmi. Ale i w pracach też jest ważna rola w tworzeniu kultury miasta. Jako dyrektor Muzeum Miasta Mysłowice. Wystawa w liceum została zorganizowana dlatego, że Adam Plackowski był absolwentem tejże szkoły.
Czy pani związany do mnie, że tam chyba
Tak,
Z Wieśkiem? Aha, Wieśkiem. Z Wieśkiem chodziłem na studia razem. Całe na Politechnikę. Tak? No, z szkoły podstawowej chodziłem na Politechnika. Do Pójka, Wiśniewska, Liceum, Szkoły Gimnazjum. Tak, tak.